Cześć wszystkim, tutaj Karolina Czubak. Zapraszam Was na dzisiejsze podsumowanie miesiąca w Wytwórni Czasu. Podsumowanie za czerwiec będę omawiała według szablonu w tygodniówce, którą używam, czyli co się wydarzyło, z czego jestem naprawdę dumna, co można było zrobić lepiej oraz jakie wyciągam wnioski, jakie mamy plany na kolejny miesiąc. Zaczynamy. Co się wydarzyło? W tym miesiącu przeczytałam dwie książki, Moja marka i podręcznik startupu, o którym mówiłam w Książkowym Piątku. Ukończyłam kursy i szkolenia. Jeżeli chodzi o kursy, to była to automotywacja i sztuka osiągania celów. Już dostałam certyfikat i dyplom oraz zaświadczenie z Ministerstwa Edukacji Narodowej, więc mogę już pracować z klientami w ten sposób, w jaki bym chciała. Warsztaty, na których byłam, były to warsztaty m.in. Sukces to ja, Sukces pisany szminką, organizowany przez Fundację Sukces pisany szminką. Rozmawiałyśmy tam o efektywności osobistej i szkolenie było prowadzone przez Coaching Ladies. Następnie była to konferencja Mastera RBC, gdzie rozmawialiśmy o zagrożeniach internetu, o marce online, o tym, jak działać w sieci. Wystąpienia na konferencji były takich osób jak Łukasz Jakubiak, Joanna Ceplin oraz kogo ja tutaj mam jeszcze? Michał Zawadka, a także Kamila Rowińska. Kamila opowiadała o tym, jak wydać swoją książkę albo poprzez wydawnictwo, albo przez self-publishing. Następnie tutaj mogę powiedzieć, że kupiłam sobie planer marketingowy właśnie, który widzicie na postach. To jest planer autorstwa Joasi Ceplin, która też była obecna i na konferencji poznałam bardzo fajne osoby. Też nie spodziewałam się, ale poznałam właśnie Edytę Kurek, I to było takie zaskoczenie. Bardzo miła osoba, polecam takie kontakty i networking, tego typu sprawy. Jeżeli chodzi o kolejne warsztaty, w których brałam udział, to był Workshop Week. Ja byłam zarówno prelegentem, czyli tworzyłam swoje warsztaty, jak i uczestnikiem. Uczestniczyłam w warsztacie z prawa autorskiego, które prowadził prawnik Bartłomiej Grela, to jest prawnik Fundacji Twój Startup. Byłam również uczestnikiem w warsztatach o mediach społecznościowych. To był wykład Marketing Inspire, który prowadził Grzegorz Migosza. Brand24, Mikołaj Winkiel prowadził wykład o tym, jak nie monitorować danych w sieci. Oraz sama prowadziłam warsztaty i konsultacje indywidualne w ramach Workshop Week. Moje warsztaty były tym razem o wartościach życiowych i o to, jak na nas wpływają, na naszą pewność siebie, na nasze zarządzanie czasem. Prócz tego rozpoczęłam konsultacje indywidualne już z 3 osobami aktywnie. W następnym tygodniu to już będą trzecie, czwarte, piąte konsultacje. A także mamy już zaplanowane terminy z 3 nowymi również klientami, jeżeli chodzi o konsultacje indywidualne. Co takiego jeszcze się wydarzyło? Złożyłam papiery na studia podyplomowe na trenera rozwoju osobistego i już mam informację, że na studia się dostałam, więc od października biorę się cały czas za siebie, ale tutaj już będzie taka konkretna nauka, bardzo plan i siatka godzin mi pasuje i plan zajęć. Jeżeli chodzi o to, czego się będę uczyła i studia będę miała w szkole trenerów rozwoju osobistego we Wrocławiu. Jeżeli chodzi o to, co się jeszcze wydarzyło, to są oferty współpracy z 2 firmami oraz miałam pierwsze rozmowy z Radą Osiedla tutaj, na której mieszkam. Jeżeli chodzi o warsztaty dla dzieci, być może dla dorosłych, ale tutaj skupiamy się bardziej na dzieciach, więc tutaj parę pomysłów też mamy do przeanalizowania. Co jeszcze się wydarzyło? Wyjechałam wreszcie na Mazury. To są Co prawda 4 dni to były, ale to były wakacje, które miałam pierwszy raz od jakichś 5-6 lat, ponieważ na studiach też nie było czasu, jeżeli chodzi o wakacje, ponieważ i pracowałam od razu na studiach dziennych i przez wakacje i wreszcie mogłam odpocząć. Prywatnie też rozszerzyłam swoją <laughs> strefę komfortu, ponieważ na Mazurach pływałam kajakiem, gdzie nie umiem pływać, w ogóle nie umiem, ale powiedzmy, że się nie topię. To nie jest takie pływanie, jakie bym chciała. I przepłynęłam tym kajakiem 50 ponad kilometrów, więc to jest dla mnie sukces. No i poza tym na networkingu, na każdej konferencji, na warsztatach i po warsztatach Workshop Week poznałam bardzo ciekawe osoby, wielu, wielu wspaniałych ludzi, z którymi myślę, że będę utrzymywać też kontakt. Z czego jestem naprawdę dumna? Przede wszystkim na początku wygrałam wyzwanie książkowe z Ewą Pewniak. Jeżeli oglądaliście Książkowy Piątek o podręczniku startupu, to wiecie, o co chodziło. Miałam przeczytać książkę w tydzień, przeczytałam ją w 17 godzin bodajże i tym samym wygrałam konsultację żywieniową u Ewy Pewniak, Klub Równowaga we Wrocławiu. Jestem dumna z tego, że stworzyłam sama intro na YouTube'a z pomocą oczywiście programów i platform, ale intro stworzone na Książkowy Piątek i na podsumowanie miesiąca, które widzieliście na samym początku, jest stworzone przeze mnie. Stworzyłam też zeszyt pomysłów. Mówiłam o tym też przy Książkowym Piątku, gdzie wpisuję teraz swoje pomysły, które chcę zrealizować teraz i w późniejszym okresie. Z kajaków jestem dumna i z tego, że przepłynęłam te 50 kilometrów, mimo że nie umiem pływać, więc to jest dla mnie też zaskoczenie, jak wzrosła też we mnie pewność siebie po tych kajakach i po tym poszerzeniu strefy komfortu.
Jestem dumna ze swoich warsztatów, które poprowadziłam pierwszy raz. Pierwszy raz prowadziłam warsztaty dla większej ilości osób, czyli to nie były konsultacje indywidualne, tylko było nas już trochę więcej. I wyszło tak, jak zaplanowałam, tak jak chciałam. Początkowo był lekki stres, ale dałam radę. Myślę, że też podobało się, jak się pytałam o informację zwrotną uczestników. Mówi, że ciekawie i może będą polecać, mam nadzieję. Jestem też dumna z tego, że za półtora roku, o czym Wam wcześniej wspominałam, będę trenerem rozwoju osobistego. To jest związane z tymi studiami, które będę podejmować od października i są to studia półtoraroczne. I z tego jestem dumna. Co można było zrobić lepiej? W czerwcu mogłam rozpocząć kolejny kurs, tym razem z terapii poznawczo-behawioralnej. To jest kurs prowadzony też przez firmę szkoleniową Centrum Rozwoju Personalnego we Wrocławiu, na podstawie którego mogę już poszerzać swoją wiedzę w terapii poznawczo-behawioralnej, czym się też interesuję prywatnie. Mogłam napisać treści postów z wyprzedzeniem i tutaj, jeżeli chodzi o planer marki online, który właśnie kupiłam, on tak pokazał mi, że faktycznie można te posty trochę wcześniej planować, więc w lipcu będę się tym zajmować, aby jak najbardziej zautomatyzować publikację tych postów i więcej czasu poświęcać po prostu na to, co ważne, czyli dla mnie na konsultacje i warsztaty. Mogłam też wcześniej opublikować informacje o urlopie i tutaj to nie jest spowodowane jakimiś negatywnymi komentarzami bądź reakcjami, natomiast nie lubię w pośpiechu informować ludzi, jak coś będzie nieczynne, bądź właśnie wyjeżdżam na urlop, dlatego to jest taka dla mnie informacja zwrotna, aby publikować wcześniej takie wydarzenia, że wyjeżdżam gdzieś na urlop, że Wytwórnia Czasu będzie nieczynna przez pewien czas.
Jakie wyciągam wnioski z miesiąca czerwca? Przede wszystkim tutaj lekcją jest właśnie lekcja z publikowaniem postów i moja lekcja to: jeśli wiesz o wakacjach wcześniej, nie rób niczego na ostatnią chwilę, tylko wcześniej zaplanuj rzeczy i zadania, które będą do zrobienia po powrocie. Wszyscy jesteśmy ludźmi, ja też mam 24 godziny i po prostu na niektóre sprawy już faktycznie nie starcza czasu i tutaj ten post na ostatnią chwilę był taką sprawą. Dlatego wyciągam z tego wniosek, wyciągam lekcję i następnym razem na pewno będę planować to z wyprzedzeniem. I ostatnia część podsumowania, czyli jaki mamy plan na kolejny miesiąc. Tych planów jest coraz więcej, cały czas pojawiają się nowe, ale takie, które chciałabym zrobić, to właśnie kurs terapii poznawczo-behawioralnej, publikowanie regularnie i codziennie postów. Chciałabym tworzyć już pierwsze live'y na Instagramie bądź na Facebooku. W dalszym ciągu oczywiście konsultacje indywidualne, ponieważ to jest to, czym najbardziej chcę się zajmować, czyli bezpośredni kontakt tutaj z osobami, które potrzebują takiego mojego wsparcia w zarządzaniu czasem. Chcę zaktualizować trochę stronę oficjalną, dołączyć tam nowe certyfikaty, nowe zaświadczenia, dodać parę nowych informacji. Oczywiście czynności, które wykonuję dotychczas, ponieważ zarówno startup prowadzę sama, jak wszystkie czynności z nim związane, czyli faktury, kursy, szkolenia, konsultacje właśnie, dodatkowo jakieś posty, publikowanie, montowanie filmików. To wszystko robię sama, więc to są te czynności, które wykonuję dotychczas i to też jest plan na kolejny miesiąc. Ukończyć Akademię YouTube'a, ponieważ zaczęłam ją, ale chciałabym się na tej Akademii bardziej skupić, aby te treści, które przedstawiam, były bardziej takie dla wszystkich, bardziej interesujące, bardziej też jakościowo lepsze, więc tutaj chciałabym ukończyć Akademię YouTube'a, przeczytać własną firmę dla pań, założyć konto na zrzutkę, na zrzutka.pl w celu rozwoju startupu. Moim celem w tym tygodniu też jest podliczenie wreszcie budżetu, czego potrzebuję tak naprawdę do rozwoju i jak to wygląda finansowo i kto będzie chciał mnie wspomóc, wesprzeć w tej akcji. Na pewno będzie pojawiał się czy filmik, czy opis na zrzutce.pl, jak tylko założę konto, więc od razu zachęcam. Działajcie w imię tutaj rozwoju i zarządzania czasem. Zaplanować też na sierpień dni otwarte. Tutaj będę chciała porozmawiać z Business Zone i chciałabym stworzyć dni otwarte na miarę właśnie Workshop Week i prowadzić bezpłatne konsultacje indywidualne, też aby poznać swoich potencjalnych klientów, aby też pokazać swoją ofertę większej grupie ludzi. I tutaj też to będzie taki mój cel. I to jeżeli chodzi o podsumowanie za miesiąc czerwiec. Ja mam pytanie do Was, jakie Wy macie podsumowanie, czy podsumowujecie swoje efekty, swoją efektywność za każdym miesiącem, czego używacie do podsumowań, czy też korzystacie z tygodniówki, bądź sami sobie wpisujecie jakieś notatki. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli podoba Wam się filmik, podobało Wam się podsumowanie. Proszę napiszcie mi w komentarzu o tym, jak postrzegacie tego typu filmiki, tego typu podsumowania, co mogę zrobić lepiej. Bardzo ważna jest dla mnie informacja zwrotna. I też jeżeli chcecie być na bieżąco, oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, wtedy będziecie na bieżąco zarówno z podsumowaniami, jak i z książkowym piątkiem. I będzie mi oczywiście bardzo miło, że będziemy w kontakcie. Póki co to wszystko. Ja wracam do pracy dalej. Tym razem podsumowanie konsultacji i też będę się przygotowywać na dzień jutrzejszy. I do zobaczenia. Na razie.